Hej, Tina, a po co ci ta parasolka? A, używasz jej jako żagla, tak żeby szybciej jechać? Dobry pomysł. O nie! Troy, jak to dobrze, że byłeś w okolicy. Tina się wykoleiła. Czy mógłbyś jej pomóc? Już dobrze, Tina. Troy niebawem wróci. Hej, Teddy, pomożesz Troyowi? Tina się wykoleiła. Troy musi jej pomóc wrócić na tory. Czy masz jakiś pomysł?
A. Aha.
Wow!
Wow. Oh. Mm. Oh.
Tina, Troy Motor przyjechał wyciągnąć cię z tarapatu. Dziękujemy, Troy.
Oh, ah, ah. Mm.
Czy mógłbyś zrobić coś jeszcze dla Tiny?
Mhm.
Troy, dziękujemy, że uratowałeś Tinę i odzyskałeś jej parasolkę. Lubisz jeździć na tych kółkach, co, Troy? Dziękujemy ci za pomoc, Teddy. Hej, Troy, co tam masz? Zaproszenie na imprezę? Lord Baron organizuje imprezę? Wszystkie pociągi z miasta są też zaproszone? Zobacz, tam stoi Taylor. Ten szlaban zagradza jej drogę. Co się stało, Taylor? Nie możesz dostać się na imprezę, bo ten szlaban blokuje ci trasę? O nie! Wygląda na to, że ktoś położył tam gumę do żucia, przez co szlaban nie może się podnieść.
To dobry pomysł, Troy. Jedźmy poprosić Tediego o pomoc. Trzymaj się, Taylor. Troy niebawem wróci. Co to było, Troy? Ktoś właśnie przejechał w błyskawicznym tempie koło ciebie. No nie, kolejny szlaban. Tym razem Tina jest uwięziona. Nic się nie martw, Tina. Jedziemy do Tediego po pomoc. Niebawem wrócimy.
Wow. Oh.
Cześć, Teddy. Ktoś w naszym mieście blokuje wszystkie szlabany gumą balonową. Czy mógłbyś jakoś wyposażyć Troya, tak żeby rozwiązał tę zagadkę?
Mm.
Doskonale. Zatem zaczynajmy.
Ha ha.
Który kontener wybierzemy? Ta część wygląda idealnie. Troy już wrócił, Tina. Droga jest już wolna. Proszę bardzo, Tina, możesz już jechać. Właśnie nadjechała pomoc, Taylor. Proszę bardzo, Taylor, do zobaczenia na imprezie.
Jej!
Ciekawe kto i po co to wszystko robi. Świetny pomysł, Troy. Powinniśmy się schować i obserwować, kto zastawia te wszystkie blokady.
Widzisz coś? Hej, zobacz, to właśnie ten pociąg. To on blokuje te szlabany. Szybko, Troy, teraz mamy okazję go złapać. Przed nami kolejny szlaban. To powinno go zatrzymać. O nie, on chyba chce go rozwalić. Troy, może mógłbyś użyć lassa? To przecież Joe! Nie ruszaj się! Ale narobiłeś nam kłopotów dzisiaj. Czemu blokowałeś te wszystkie szlabany, Joe? Nie dostałeś zaproszenia na tą imprezę? Ale przecież każdy dostał zaproszenie. Zobacz, twoje jest tutaj. Wystaje z twojej kieszeni. Każdemu mogło się to zdarzyć, Joe. Teraz musisz posprzątać te wszystkie gumy, które zostawiłeś. Wtedy dołączysz do nas do imprezy. Do zobaczenia tam. Lokomotywa Troy.
Mhm. Oh.
Baronie, Betty, cóż za wspaniały dzień.
Mhm. Ugh.
Widocznie gdzieś się spieszą. Cześć, Tina. Cześć, Joe. A wy dokąd jedziecie? Jedziecie nad jezioro, bo woda w kranach zamarzła?
Oh, jaha.
Joe, coś się stało? Jezioro też zamarzło? O nie!
Oh.
Zobaczmy, co porabia Troy.
Oh. Oh.
Może on nam pomoże?
Huh.
O nie, Troy, wyglądasz bardzo źle. Tobie też chce się bardzo pić? Nic dziwnego. Woda w całym mieście zamarzła. Czy możesz coś poradzić?
Cześć, Teddy. Troy do ciebie jedzie. Potrzebuje stopić trochę lodu. Wszyscy w mieście pociągów są bardzo spragnieni. Musimy się pospieszyć, Teddy. Co możesz dla nas zrobić? Aha, już masz na to rozwiązanie? Pociąg smok? Wyśmienicie! Wow! Dzięki tym skrzydłom będziesz mógł polecieć wszędzie. To świetna transformacja, Teddy, ale jak Troy stopi ten cały lód? Wow, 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 Troy, poczekaj. Musimy najpierw wyjechać z magazynu. Teddy, jesteś po prostu geniuszem. Dziękujemy. Wow, jestem pod wrażeniem. Będziesz nad jeziorem lada chwila. Lepiej wszyscy jedźcie do naszego miasta, przyjaciele. Wspaniale! Lód zaczyna się już topić. Teraz musimy stopić zamrożone strumienie w górach.
Już niedługo wszyscy będziecie mieć wodę w kranach, przyjaciele. A to jest nasz bohater. Zobaczmy teraz, czy woda leci z kranów. Doskonale! A teraz mamy nawet własne ognisko. Dzięki, Troy. Jesteś świetnym smokiem. I do zobaczenia w następnym odcinku. Lokomotywa Troy. Hej, Troy, dokąd zmierzasz? Jedziesz do miasta pociągów? Ale czy wiesz, którędy? Coś nie tak, Troy? Dlaczego się zatrzymałeś? O nie, brakuje torów. Dobrze myślisz. Twój pomysłowy asystent Teddy na pewno coś wymyśli. Cześć, Teddy, co porabiasz? Wow, to jest bardzo ładny kapelusz. Posłuchaj, Troy ma kłopoty i bardzo potrzebuje twojej pomocy. To chyba on nadjeżdża. Ktoś ukradł część torów i teraz Troy nie może dostać się do miasta pociągów. Czy możesz nam jakoś pomóc? Chcesz dać Troyowi ten kapelusz? Ale jak mu to pomoże? Ach, widzę. Ten kapelusz jest pełen niespodzianek. Teddy już bierze się do roboty, Troy. Już niedługo będziesz miał wszystko, co potrzebne, żeby odnaleźć te tory.
Wyglądasz doskonale, Sherlocku, to znaczy Troy. Masz nawet fajkę, która wypuszcza banieczki. Rozpoczynamy nasze dochodzenie. Czy znalazłeś już jakieś wskazówki, Troy? Twój kapelusz jest naprawdę klawy. Zobacz, tam są tory. To pewnie oznacza, że złodziej jest nieopodal. Szukajmy dalej. O kurczę, nigdzie go nie widać. Hej, twój kapelusz Sherlocka Holmesa zaświecił się. Może to oznacza, że złodziej jest niedaleko? To musi być ten złodziej. Obok niego jest mnóstwo szyn.
To Tony Le Train. O nie, on ucieka. Ale przynajmniej zostawił wszystkie szyny na miejscu. Świetna robota, Troy. Teraz możemy naprawić nasze tory i wszyscy będą mogli znów trafić do miasta pociągów. Teddy, dziękujemy ci bardzo. Bez twojej pomocy Troy nigdy nie rozwiązałby tej zagadki.